Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj czwarty odcinek kariery Viktorią Brno. No i lecimy, no. Co ja wam mogę powiedzieć? Lecimy.
Vielen Dank für Ihre Geduld. Sie dürfen Ihre Fragen nun stellen.
Otto Müller. Ufam, że drużyna wyjdzie na murawę i zrobi, co do niej należy. Piłkarze ciężko nad sobą pracowali. Czy drużyna ma wszystko, aby w tym roku wygrać ligę? Powiem tak, tytuł to wymóg. Okienko transferowe. Jesteśmy mocni na każdej pozycji. Tyle powiem.
Damit sind wir am Ende dieser
Z Grasshopper gramy. Viktoria Brno. Lecimy.
Każdy zaczyna nowy sezon z czystą kartą. Najlepiej zacząć go od zwycięstwa. Komu się uda?
Grasshopper zagra z Viktorią Brno.
Który zespół zatriumfuje? Przekonajmy się.
Lecimy tym meczem.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Grasshopper.
Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim.
Moser. Kist.
Czuć wśród kibiców tę atmosferę wyczekiwania.
Kist.
Pierwszy mecz sezonu to zawsze szczególne spotkanie.
Müller.
Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Müller.
Centra w pole karne.
Müller!
No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu.
No niestety, no. Müller, Moreira, Ndenge, Kist, Lang, Schmidt, Müller,
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Moste, Bola
Atak powstrzymany.
i Viktoria Brno próbuje z Grasshopper, Pereira, Müller,
Szkoda, to podanie było naprawdę złe.
Lang, Müller, Moster,
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania.
Denge, Abrashi,
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania.
Kist,
Ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku.
Kist, Moster,
Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Wykazuje ostatnio świetną formę, notuje średnio ponad bramkę na mecz.
Ribeiro, Lilej,
W trzech ostatnich spotkaniach strzelił 4 gole.
Ferreira, Endenge.
Podania w takim miejscu zawsze są groźne.
Dadaszow. Dadaszow.
Jest gol, proszę Państwa!
I przegrywamy! Przegrywamy z Grasshopper.
Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Dadaszow niestety.
Prowadzą zatem 1-0.
Dadaszow niestety nas porobił.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Da Costa. Moser. Müller.
Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
Kiepsko. Oj, kiepsko, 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 kiepsko. Grasshopper. Dobrze, Schneider.
Müller.
Müller. Leć Müller.
Dobrze teraz pod bramką rywali.
Müller.
Jak to zakończą?
Müller!
O, chyba wpadnie!
1-1.
Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie.
Müller! Viktoria Brno wyrównuje.
Mecz ze swoją historią. Po tym golu jest 1-1.
Pereira. Moser. Ale tutaj Moser próbował. Müller. Pereira. Kawabe. Shetim i Da Costa.
No i po zagrożeniu dobry odbiór.
Müller. Ribeiro.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Röder. Dadaszow.
Cudowna piłka, spójrzmy.
Shetim i brawo bramkarz.
Znalazła go piłka, jak to wykorzysta?
Jeszcze
Uwaga, to nie koniec akcji. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę.
Kovacevic na spokojnie.
Dwie obrony w krótkim czasie.
Schneider. Schmidt.
A ta pierwsza najwyższej klasy.
Müller.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania.
Müller.
Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji.
Moser. I koniec pierwszej połowy.
Teraz może uspokoić grę.
Remis w pierwszym spotkaniu, ale to Viktoria Brno przeważa w tym spotkaniu.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni.
Müller, Moser, Lusli, Lilej, Kawabe, Setim, Kawabe, Kawabe, Kovacevic,
Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Uwaga, okazja na prowadzenie! Ale to bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
Dadaszow,
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Moser,
Aktualny wynik to 2-1.
ej, no, czerwony,
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Lang, no dawaj, Schmidt, Lang, nie było spalonego, Pereira, Pereira, Kis,
Kiss.
No ej! To jest nie fair.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku.
Lang.
Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym względem to oni akurat prowadzą i mogą kontynuować swój sposób gry.
No i ponownie muszą się bronić. Błąd. Tracą piłkę.
Lucy. Jeszcze Müller.
W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie. Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy.
Kis.
Teraz jest pora, by uczył się od bardziej doświadczonych kolegów, ale kiedyś to będzie jego drużyna, jestem pewien.
Pereira. No kiepsko. Przegrywamy pierwsze spotkanie.
Dobra teraz interwencja. Sędzia przyznał im rzut rożny. Będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej. Czas na zmianę.
Szybko, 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 szybko.
Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
Kovačević. Schröder.
Podarowana teraz piłka.
Kis. Lang. Ferreira.
10 minut do końca tego meczu.
Lang. Müller. Müller. Müller.
Patrzę na zegarek. To już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę.
Lang. Dawaj Müller.
Ale już jest okazja, jak marzenie!
Müller!
Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
No nie no.
Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu.
Nie no.
Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
Dawaj, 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 dawaj.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada.
Nie no, przegramy pierwszy mecz. Przegramy pierwszy mecz.
Druga interwencja była już raczej formalnością.
Szansa! Będzie remis!
Nie, nie będzie.
Pewna interwencja, brawo! Ostatni gwizdek!
Kurde.
Drużynie gości nie udało się uzyskać dzisiaj pozytywnego...
No cóż, przegraliśmy. Ale spokojnie. To dopiero pierwsze spotkanie było, więc...
Danke, dass Sie so kurz nach Abpfiff vor unsere Kamera gekommen sind.
Vielen Dank für diese Aussagen.
No cóż, przegraliśmy. Ale no cóż. Graf odrzucam. Dobra. Ja się z wami w tym momencie pożegnam. To był kolejny odcinek kariery Viktorią Brno. Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.